Siemanko, witam w kolejnym odcinku z cyklu Remont ciągnika Ursus szesnaście trzydzieści cztery. Jak widzieliście, silniczek został już ogarnięty. Eee, od teraz działałem sobie tutaj, od, oddzieliłem skrzynię pośrednią od e, skrzyni biegów, e, żeby tutaj przejrzeć to wszystko. No i będę powoli się dobierał do wyciągnięcia całej skrzyni biegów, ponieważ tam, jak wspominałem, jest problem z synchronizatorem, który przy wbijaniu trójki nie hamuje. <clears throat> Więc tak, ten wałek tutaj troszeczkę ma tą bieżnię zjechaną, także najprawdopodobniej będę musiał go wymienić, ale to jeszcze zweryfikuję, jak po prostu to wszystko powyciągam stąd. Jeżeli chodzi o skrzynię pośrednią, to tutaj od W O M u te wszystkie kółka są w stanie, można by rzec, idealnym. Praktycznie nie widać śladów zużycia na nich. Na jednym, jak i na drugim. E, tutaj widać, że te złożenia igiełkowe już mają dość, więc, więc po prostu wymienię to wszystko na nowe. E, tutaj te wszystkie kły, wszystko jest ok. Także tutaj nie będę nic ruszał. Ten wałek też w stanie idealnym, także też jest wszystko tutaj w porządku. No, zostaje mi teraz to wszystko umyć, co jest, powiem wam, nie lada wyczynem, ponieważ na podwórku mamy minus cztery stopnie aktualnie. Obawiam się, że będzie mi to znowu wszystko marzło, ale no jakoś muszę to doprowadzić do kultury. E, przewodu wysprzęglnika nie mogłem odkręcić. To wszystko tutaj stoi. Nie ruszałem tego, ponieważ najprawdopodobniej się ukręci, ale jeszcze spróbuję to podgrzać. E, palnikiem może troszeczkę to się rozszerzy i uda mi się to e, podkręcać. No, trochę mi to będzie przeszkadzało, nie? To ten sterczący przewód. Także spróbuję coś tutaj z nim zrobić. E, ogólnie jak się nie uda, to tragedii nie ma, bo, ponieważ takie można rureczki kupić nowe. Można sobie też zarobić e, z miedzianych rurek, ale wolałbym zostawić te, skoro są szczelne. <clears throat> Dobra. Tutaj ten wałek sprzęgłowy, widać, dospawany został wielowpust i po prostu za wzmacniacz cały moment został pominięty tym oto sposobem. No widzę, że to już jest takie raczej dzieło osoby, która troszeczkę znała się na rzeczy, ponieważ to wygląda naprawdę na <laughs> robotę profesjonalisty. E, te łożyska ogólnie tutaj też są w porządku z tego, co na pierwszy rzut oka z-, z-, zobaczyłem, ale pójdą nowe. E, tutaj nie ma tego, nie ma tego tłoczka wewnątrz, także to będę musiał dokupić. E, Ta pokrywa, tak się zastanawiałem, w jaki sposób zostały zatkane kanały olejowe, bo czasami bywa tak, że tam zostają zaspawane otwory w obudowie skrzyni biegów, co już jest trochę problemem, żeby to jakoś w miarę sensownie ogarnąć. Na szczęście tutaj zostały zaślepione tutaj w tej obudowie właśnie, te otworki widać, jakieś takie kółeczki porobione. E, także ta obudowa pójdzie nowa. Dodatkowo tutaj ten pierścień, ta tuleja wewnętrzna, tutaj ten pierścień, pierścień, który tam siedzi na wałeczku, już jest taka bruzda, więc nie ma co tutaj kombinować, to po prostu wymienię sobie całość. Tutaj też jest tak delikatnie ta bieżnia już, taki uskok tu się czuje pod łożyskiem, jakby gdzie łożyska chodzi. E, także tutaj nie ma co się zastanawiać, pójdzie to całość nowe. Chociaż te tuleje tutaj można sobie pozmieniać. Jeżeli mamy ok wszystko, to możemy same tuleje wymienić, zawsze troszeczkę taniej będzie, ale z racji tego, że tam te kołki są zastosowane, pójdzie to wszystko nowe. Ten wałek tutaj od WOMU jest ok, nie ma żadnego tutaj z nim problemu, wszystko jest ładnie. E, mikropompka, ona ogólnie jest w dobrym stanie, normalnie ciśnienie, nie było żadnym problem, żadnego problemu nie było. To jest tutaj producent Hylmet. E, także zostawię ją sobie na półce, żeby sobie czekała, może kiedyś coś się z niej wykorzysta. E, natomiast nie zostanie ona zamontowana tutaj, ponieważ e, kupiłem taki produkt, e, można powiedzieć <laughs> jeszcze świeżutki. E, Hylmet stworzył taką pompkę, mikropompkę e, o zwiększonej wydajności. E, ta ma bodajże trzynaście z kawałkiem e, centymetrów sześciennych na obrót. E, ta ma siedemnaście centymetrów sześciennych na obrót, także no tutaj już jest, że tak powiem, wydajność e, zwiększona dosyć, dosyć mocno. Więc taką oto tutaj, taką oto pompkę zastosuję. Ogólnie tam są teraz dwa warianty, można sobie kupić z takim zębem jak tutaj i z tym takim, jak to mówią, wysokim zębem, ostrym zębem, chudym, czy jaką tam. E, także można sobie kupić e, taką czy taką e, tą mikropompkę. Także ta zostanie zastosowana. Zawsze to jak jakieś straty będą gdzieś tam na sprzęgłach, czy W O M-u, czy przystawki, czy wzmacniacza, to zawsze ta większa, zwiększona wydajność po-, pozwoli na to, żeby ten czas eksploatacji przedłużyć. E, także tutaj mikropompka jest. Tutaj mam cały napęd pomp i z tym właśnie napędami pomp to często jest tak, że tutaj na tym kole pośrednim on jest na takich dwóch złożeniach iłkowych e, łożyskowane i często jest tak, że tutaj jest już powyrabiane to wszystko. E, tutaj ogólnie jak się okazuje, same kółko jest w stanie, można powiedzieć, że idealnym. E, łożyska są jeszcze całe.
E, ten tutaj właśnie sworzeń też tutaj nie ma żadnych, żadnych oznak zużycia, także wymienię tylko te łożyska na nowe. E, nie będę wymieniał tego sworznia ani tego kółeczka, chociaż to można sobie normalnie dokupić. E, tutaj jest jeszcze taka, taka sprawa, że tu jest taki jakiś luz na boki tego właśnie koła dużego, zębatego. Teraz może nie będzie tego widać, ale coś tutaj się dzieje. Także to sobie rozbiorę. E, powymieniam te łożyska od razu tutaj na nowe i sprawdzę, co się dzieje tutaj. Wydaje mi się, że może być jakiś luz tutaj na, na klinie, czy, czy po prostu coś wyrobione, albo ta tuleja zewnętrzna, albo po prostu te koło, coś tutaj jest, coś tutaj jest nie tak. Także to jest tutaj do ogarnięcia. E, porozbieram sobie, posprawdzam i po prostu trzeba będzie sobie szykować listę na e, długą listę na za-, do, do, do spisywania części, które są potrzebne do wymiany, tak żeby to ogarnąć na te parę ładnych lat, żeby to wszystko służyło bezawaryjnie, a jak się porządnie zrobi, to nie ma później z tym problemów. Dobra. Także najpierw sobie ogarnę tą skrzynię pośrednią, tak żeby troszeczkę tych gratów poskładać tutaj, żeby mi się tutaj nie piętrzyło, nie piętrzyło tych wszystkich porozbieranych części. I dopiero jak trochę to poogarniam, wyciągnę skrzynię biegów i zacznę tam działać przy skrzyni biegów. Napęd pompy mam już rozebrany i tak jak się domyślałem, że to kółko miało tam zbyt duży luz i się okazało, że po prostu tutaj na tym wałku się to wszystko wyrobiło. Tutaj miejsce na klin również jest wyrobione. No i samo kółko też tam widać takie uszkodzenia. Tutaj na przykład. No i to skutkowało tym, że ono tutaj bardzo luźno się trzymało. Także podejrzewam, że to jest kwestia, kwestia paru dziesięciu godzin pracy i to by się po prostu rozsypało, ponieważ ten klin już był naprawdę taki już zjechany, że no po prostu kwestia czasu, żeby go całkowicie ścięło i po prostu bym stracił, e, straciłbym hydraulikę w ciągniku. Także można powiedzieć, że tutaj to jest rozebrane w ostatniej chwili wszystko. E, tak, już te części sobie zamówiłem. Mam nadzieję, że jutro do, dostanę je. E, także te kółko pójdzie nowe i to pójdzie nowe. E, tutaj te sprzęgiełko jest ok, wszystko pięknie, ładnie. E, tutaj też żadnych jakichś uszkodzeń nie ma. E, swoją drogą kiedyś w dziewięćset czwórce mi to się urwało w tym miejscu. A tutaj wszystko jest w porządku.
E, ten wałek również w stanie, można powiedzieć, idealnym, jest zero tutaj zużycia na tym właśnie wielowpuście. Także też zostaje stary. E, co do łożysk, łożyska nie wyglądają źle, ale no, na upartego już te igiełki można by było z niego tutaj wyjąć. Już tak delikatnie widać podchodzone są. Także pójdą łożyska i na. Tak to wygląda. A one są fajne, ponieważ one mają trochę więcej tutaj igiełek. Bodajże jedną igiełkę mają więcej. Trochę gęściej, także to zawsze nośność jest troszkę większa. E, także to pójdzie, te łożyska pójdą nowe. Te duże łożyska też pójdą nowe. E, ten tutaj stworzonek jest w bardzo dobrym stanie, to zostaje stary. Tylko trzeba pamiętać, żeby przedmuchać sobie tutaj ten kanał olejowy, ponieważ on tutaj, o, tutaj dostaje się olej do środka przez ten kanałek i smaruje właśnie te złożenia igiełkowe. Także trzeba właśnie mieć na uwadze, żeby tam nie było żadnego syfu. I druga sprawa, przy rozbijaniu i składaniu tego trzeba naprawdę ostrożnie się obchodzić, ponieważ tu są takie cieniutkie ścianki i można bardzo łatwo to uszkodzić. E, także tak to wygląda sprawa z tym właśnie całym napędem. Myślę, że jak jutro przyjdą tutaj dla mnie części, to do tego to już poskładam sobie, a w międzyczasie skrzynia pośrednia pójdzie do mycia. No i powolutku to będę tutaj ogarniał, żeby ładnie ją tutaj całkowicie pospinać i wyjeżdżać skrzynią biegów. Napęd pomp mam już tutaj ogarnięty, nowe te kółko, nowy tamten wałeczek zewnętrzny. Ładnie wszystko teraz tutaj sztywno siedzi. E, tutaj te kółko i sworzeń zostały stare, tylko nowe łożyska poszły. No i ogólnie tutaj te, te duże łożyska też wymieniłem. Także to już jest zrobione. Mam już umytą tutaj tą skrzynię pośrednią. Także można będzie zacząć to składać powoli. No i już tutaj ten cały wałek też będzie można tutaj już składać, ponieważ tam łożyska wszystko nowe jest. Dobra. A, kupiłem jeszcze nową tą obudowę. Także wpadnie nowa. Myślę, że powinno to wszystko śmigać przez długi czas teraz. Trochę tutaj zmontowałem tą skrzynię pośrednią już, ale kurczę, tak jest zimno. Obecnie około minus dwunastu na podwórku, także tutaj mam w warsztacie nie, niewiele więcej, więc chyba będę po prostu sobie musiał zrobić trochę przerwę, żeby te temperatury wzrosły. No niestety nie idzie ani nic umyć, ani, ani kurczę specjalnie nic takiego robić bardziej precyzyjnego, bo ręce zaraz zmarzną. Także chyba sobie zrobię przerwę.
Jeszcze tutaj chodzi o uszczelnienie tych tutaj właśnie tego wałka sprzęgłowego. Ja zakładam zawsze e, wszystkie te simeringi, które tutaj są, e, sprężynkami do strony e, skrzyni biegów i nigdy nie było problemów z, z tym, żeby tam gdzieś ciekło. Tam trzeba pamiętać też, że tutaj e, ten wałek wchodzi w taki e, gruby o-ring, e, który siedzi sobie w tym wałeczku tutaj, żeby tam nie zapomnieć go dać. No i jeszcze jest taka możliwość, jeżeli tutaj są jakieś wycieki właśnie do skrzyni pośredniej, że cieknie tutaj właśnie tym o-ringiem, który nam wchodzi jakby tutaj w ten właśnie tutaj otwór, gdzie przełącza się obroty wałka W O M z pięćset czterdzieści na tysiąc. No często tutaj jest tak, że nie zagląda się i no ten o-ring już potrafi być taki biedny i po prostu ten olej gdzieś tam puszcza, bo no to też troszeczkę to, to się kręci, troszeczkę to drga, to się tam też wyciera. Także tutaj jak na przykład rozbieracie, to dobrze jest tutaj zajrzeć w to, w to miejsce i ten o-ring po prostu wymienić. Ja jeszcze dodatkowo tutaj tak daję obficie takiego bardzo, bardzo, że tak powiem, gęstego tawotu, żeby to tam doszczelniło jeszcze bardziej. No i jak, jak ja tak zwyczaj tutaj zrobiłem, to nie było problemów z wyciekami, bo no myślę, że to taki jest taka pięta achillesowa właśnie tej konstrukcji, że no stąd gdzieś tam się powoli ten olej poci. Tutaj już te wysprzęgliki, wszystko jest. A tak jak mówię, muszę po prostu chyba sobie zrobić przerwę, ponieważ jest zbyt zimno. E, te łożysko sobie zregenerowałem. Tutaj sobie otworzyłem, otworzyłem tą blaszkę. Wymieniłem tam łożysko wewnątrz i pozaginałem ponownie, tak że zostanie, zostanie stare, ale reszta jest ok, także nie widzę sensu zmiany. Dobra. Także tutaj z tej strony mi zostało zamontować tutaj właśnie mikropompkę, ten przewód cały, yy, no to drugie ko- koło W O M-u i w sumie można tą, tą skrzynię gdzieś odstawiać, yy, przykryć sobie, żeby tam się nie kurzyło na nią, no i wyciągać resztę. Dobra. Chyba będzie tyle na ten odcinek, bo w sumie nie mam nic, e, że tak powiem, więcej materiału. A teraz będzie przerwa, to, to myślę, że wrzucę teraz ten odcinek. Także na razie.